Cześć! Zapraszamy na najnowszy przegląd gazetki promocyjnej sieci sklepów Biedronka. Oferta obowiązuje od czwartku 13 marca do środy 19 marca lub do wyczerpania zapasów. Jeśli podobają Ci się nasze filmiki, zostaw suba i łapkę w górę oraz pobierz naszą aplikację Moja Gazetka, aby być na bieżąco. Już od czwartku codziennie niskie ceny w Biedronce. Winogrono jasne, bezpestkowe na wagę, aż 40% taniej. Czekolada Nussbeisser 100 gramów, w promocji 2 + 2 gratis. Parówki z szynki Kraina Wędlin aż 72% taniej przy zakupie dwóch. Sprawdź sam. Niskie ceny lubią być w grupie, dlatego teraz mleko UHT 3,2%, Mleczna Dolina. 3 + 3 gratis z aplikacją lub kartą Biedronki. Tylko złoty 89 za sztukę. Idealne do kawy, owsianki, na każdą porę dnia. Masło ekstra. Mleczna Dolina aż 41% taniej przy zakupie trzech z kartą Biedronki. Tylko 4,69 za sztukę. Przyjemnie niskie ceny. Wszystkie mąki, Basia, tortowa, babuni, ziemniaczana i jeszcze więcej. 2 + 1 gratis. W sam raz na pyszne i domowe wypieki. Przy zakupie trzech, rabat w cenie najtańszego z nich. Wszystkie słodycze Kinder, 2 + 1 gratis. Spraw sobie słodką przyjemność z niskimi cenami w komplecie, razem z kartą Biedronka. Rozsmakuj się w cenach. Limit dzienny 6 produktów na kartę Moja Biedronka. Mega niskie ceny. Kawa mielona MK Cafe Premium. Pół kilo w świetnej cenie, aż 26% taniej, tylko 27,99. Zrób sobie chwilę przerwy na kawę. Zdrowo i kolorowo, wiosenne zakupy w Biedronce. Ogórek szklarniowy, idealny do sałatek, kanapek i nie tylko. Aż 66% taniej. Tylko złoty 99 za sztukę. Postaw na świeżość. Przyjemne z pożytecznym. Wszystkie żele pod prysznic. Drugi aż 50% taniej. Trzeci aż 100% taniej. Więcej za mniej. Zapachnij swoją łazienkę i mieszaj dowolnie. Nivea, Dove, Dada, jak tylko chcesz. Mega ceny. Pieluchy Dada Extra Soft, drugi tańszy produkt za 7 zł z kartą Biedronka. Ceny specjalnie z myślą o Twoim maluszku. 3,54 sztuka. 4,48 sztuka. 5,42 sztuka. 6,37 sztuka. Limit dzienny 2 opakowania na kartę Moja Biedronka. To tylko część gazetki promocyjnej. Sprawdź oferty wszystkich sklepów w jednym miejscu. Odkryj aplikację Moja Gazetka. Kupuj mądrze. Zachęcamy również do subskrybowania naszego konta, tak aby być na bieżąco z ofertami promocyjnymi. Jeśli podobał się Wam przygotowany przez nas materiał, to zostawcie suba i łapkę w górę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.